Witam serdecznie. Nasz kolejny gość, Maciej Panek, to prezes Panek S.A., twórca Panek Car Sharing, mentor, coach. Czynnie zajmuje się też fotografią, komponuje muzykę filmową, uprawia bieganie, pasjonuje się rozwojem osobistym, więc mnóstwo doświadczeń i domyślam się, że po drodze zdarzały się lekcje, porażki i właśnie tym z nami Maciej podzieli się w swoim wystąpieniu, sukcesy i porażki, moje doświadczenia i to, co ukształtowało Maćka jako biznesmena i jako człowieka. Więc ja już oddaję głos i zapraszam na wykład.
Tak, dzień dobry jeszcze raz. Dziękuję za to piękne przedstawienie mojej osoby. Moim zadaniem będzie przez 45 minut przedstawienie Wam moich osobistych porażek. Nie wiem, czy jestem dla Was osobą znaną, czy nie, natomiast niektórzy mogą kojarzyć moją osobę z samochodami, które jeżdżą po ulicach. Częściowo jeżdżą to samochody z rent-a-caru, inne samochody jeżdżą z carsharingu. Jest ich dosyć dużo ostatnimi czasy, więc stąd mogę być znany. Ale w zasadzie to nie o tym, bo wiele osób traktuje właśnie to, co widać teraz, jako sukces, a to wcale takie piękne nie było, bo zaczęło się całkiem, całkiem inaczej. Otóż ponad 20 lat temu, dokładnie gdzieś 23, ja startowałem z różnymi biznesami, które chciałem prowadzić i na tamtą chwilę wydawały mi się one jedyne, sensowne i myślałem, że będę je prowadził przez cały czas. Takim pierwszym biznesem, który otworzyłem, to był sklep. Sklep spożywczo-warzywniczy, który postanowiłem prowadzić na swoim osiedlu. I ten sklep prowadziłem przez 2 lata. Przyznam, że nigdy wcześniej tego nie robiłem. Doprowadziłem do tego, że stały często dosyć kolejki w tym sklepie. Miałem zawsze świeży towar i ekspedientki, które dużo rozmawiały z klientami, więc ludzie ochoczo do tego sklepu przychodzili. Natomiast skoro było tak dobrze, to skąd porażka? Otóż w sklepie tym, jak na początku go wynajmowałem, doszło do takiej umowy, że ja nie wynajmowałem tego sklepu bezpośrednio na siebie, tylko na inną osobę z mojej rodziny.
Ten sklep był wynajmowany od spółdzielni mieszkaniowej i nie figurowało tam moje nazwisko. Natomiast po kilku latach, jak sklep zaczął prężnie działać, to osoba ta stwierdziła, że jednak sama będzie chciała to prowadzić. No i po prostu musiałem odejść. Jaka jest moja porażka z tego tytułu, którą pamiętam dobrze i do tej pory wyciągam z niej wnioski? Otóż taka, że róbmy zawsze wszystko na swoje imię, nazwisko, na swoją osobę. Nie starajmy się działać z tylnego fotela gdzieś w tle, bo to wcześniej czy później zaważy na nas mniej lub bardziej, ale na pewno będziemy odczuwać tego skutki. I wolę biznesy, które są jasne, czytelne i transparentne, niż takie, które działają z ukrycia. To była taka moja pierwsza porażka i później pomyślałem sobie, że fajnie jest inwestować na giełdzie papierów wartościowych. Niektórzy nazywają to graniem. I tak się składa, że w międzyczasie, jak prowadziłem ten sklep spożywczy, to skończyłem inwestycje kapitałowe. Więc jak je skończyłem, to uznałem, że już jestem świetnym traderem. Nawet miałem w tym doświadczenie, bo od czasu do czasu inwestowałem na giełdzie i to w takie kontrakty terminowe na waluty albo na indeksy giełdowe. I to spowodowało, że po porażce ze sklepem bardziej się tym zainteresowałem i zacząłem odnosić sukcesy. Jak zacząłem odnosić te sukcesy, to przyszło mi do głowy, że pracuję jeszcze na etat dodatkowo. Tak, bo ktoś może się zdziwić, skąd tyle różnych rzeczy, jak szkoła, sklep, praca. No, wtedy pracowałem właśnie na takie 3 etaty. Jeszcze przy okazji było małżeństwo i dziecko. Ale jak już moje przekonanie co do giełdy zostało potwierdzone, to stwierdziłem, że nie ma sensu pracować na etat i zwolniłem się z firmy. Przystąpiłem tylko i wyłącznie do giełdy i skupiłem się na tym. Nie minął miesiąc, a nastąpił całkowity zwrot na giełdzie i z pieniędzy, które zarabiałem wcześniej, a zarabiałem je wcześniej całkiem niezłe, bo w ciągu jednego dnia mogłem zarobić tyle, ile przez miesiąc lub dwa zwykłej pracy etatowej. To podczas przyjścia kryzysu i i takiej całkowitej zmiany trendu na rynkach, ja straciłem wtedy wszystkie pieniądze na tej giełdzie. Mało tego, byłem również zapożyczony, bo podjąłem takie czynności, które dawały tym moim pożyczkodawcom, że wszystko to, co oni włożą w moje inwestycje, dzielimy się tym na 50. Czy będzie to porażka, czy sukces, to zawsze jest 50. Więc w tym momencie przez jakiś czas moi kontrahenci dostawali 50% i się z tego cieszyli, ale jak były duże straty, to wszystkie pieniądze stopniały dosłownie do kilku złotych. Ja wręcz zostałem z długiem, ponieważ musiałem im oddać jeszcze 50% z tego. I moja kariera na giełdzie w tym momencie się skończyła. Jaka była z tego moja porażka? Postawiłem wszystko na jedną kartę i myślałem sobie, że już to jest wszystko, co ja mogę osiągnąć. Będę się w tym rozwijał, ale nie interesują mnie żadne inne tematy. I to był błąd i on mnie kosztował bardzo dużo. Nie dość, że pieniędzy, to jeszcze stresu. Następnie stwierdziłem, że trzeba otworzyć jakiś biznes, który zależy tylko ode mnie. Więc wymyśliłem sobie przewozy samochodowe, a w zasadzie takie osobowe. Wtedy mieszkałem niedaleko granicy z Niemcami i zobaczyłem, że bardzo dużo ludzi udaje się tam do pracy. Te osoby udawały się do pracy autobusami, więc pomyślałem sobie, że dlaczego one mają jeździć z Polski i wysiadać gdzieś na dworcu, później dojeżdżać taksówką, która jest droga w Niemczech. Ja będę woził tych ludzi samochodami osobowymi typu bus 9-osobowy i spowoduję, że będą te usługi brane ode mnie chętniej, ponieważ ja będę dowoził ich na miejsce, bezpośrednio do miejsca tam, gdzie te osoby będą chciały dotrzeć. Dodatkowo te usługi miały być tańsze. I tak się zdarzyło, że współpracowałem z jedną wypożyczalnią samochodów. Tam dogadałem się, że będę wynajmował cyklicznie busy, więc nie musiałem kupować żadnego samochodu. I zacząłem przewozić ludzi. Ale to rozpoczęcie w zasadzie się nie odbyło. Gdy wyznaczyłem sobie terminy i kiedy te moje przejazdy mają się odbywać, to okazało się, że klientów na to niestety nie ma.
To była dla mnie pierwsza taka biznesowa porażka, bo myślałem sobie, że jak zrobię jakiś marketing taki w sumie domowy, bo po różnych słupach ogłoszeniowych rozwiesiłem informację, że są takie przewozy, nawet na tych przystankach, skąd wyruszały autobusy do Niemiec, rozwiesiłem różnego typu informacje i okazało się, że te informacje były niewystarczające dla ludzi, więc praktycznie nikt nie przyszedł i nie był zadowolony z tego, że ja prowadzę takie usługi. Wtedy się dziwiłem, no bo przecież moja usługa była dużo lepsza i mniej kosztowna niż autobusy. Natomiast dotarłem do takiego przekonania, że marketing niestety nie był zbyt wystarczający oraz to, że ludzie patrzą na firmy, do których mają.